Jak wygląda człowiek, który ma rację? Jaki krawat nosi ten człowiek? Czy mówi całymi zdaniami? Czy jest w zniszczonym ubraniu? Czy wyszedł z morza krwi? Czy wyszedł z morza niepamięci? Czy na jego ubraniu są jeszcze ślady ostrej w smaku soli? Z jakiej epoki jest ten człowiek? Czy jego cera jest ziemista?
Jarmark Słowa i Muzyki to taki, takie spotkanie poetycko-muzyczne, które daje okazję pokazania, że młodzież ma bardzo ciekawe pomysły, bardzo ciekawe zainteresowania i bardzo ważne jest to, żeby oni mogli dzielić się z innymi, ze swoimi rówieśnikami, ale także ze wszystkimi, którzy są zainteresowani czymś, co nazywamy potocznie kulturą wyższą, słowem poetyckim, muzyką.
Trochę jak opium wiosennych jabłoni. Chciała w biały dzień ze mną księżyc kraść. Z nią to mógłbym mieć nawet i kark. I to bez żadnej wódki, bez oczka w gumie. Ja to bym jej nawet nie zdradzał, przysięgam na skrzydła, bo ja właśnie tak szalonej chcę kobiety, co to łeb urwie chytrze mężczyźnie, który by ją zdradził.
Zrodził się pomysł stąd, że rok temu, no niemal rok temu, ci młodzi ludzie przygotowywali się do eliminacji, najpierw eliminacji szkolnych, później eliminacji wiosną powiatowych i później już prawie wszyscy eliminacji wojewódzkich Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego i przygotowali na tę okazję bardzo ciekawe programy świadczące o ich poszukiwaniach artystycznych, zainteresowaniach sztuką, także dużych zdolnościach. I bardzo chcieliśmy, żeby jeszcze ktoś poza komisją konkursową, uczestnikami konkursu mógł te programy obejrzeć, żeby trafili z tym do ludzi, którzy może coś ciekawego znajdą w tych programach, które oni przygotowali.
To przeszło ożywić chce w nas. Dawną miłość przywrócić do łask, lecz choć wciąż tej miłości wygrywa tuż. Me serce zimne jest już.